Przez wypadek Rynkowski nie dotarł do Opola. Tak zareagowała publiczność po słowach Cygana. To miał być wieczór pełen nostalgii, muzycznych wzruszeń i hołdu dla legend polskiej piosenki. Publiczność w Opolu czekała z wypiekami na twarzy. Jedno nazwisko elektryzowało szczególnie – Ryszard Rynkowski. Niestety, artysta nie dotarł na koncert Trzy Ćwiartki z okazji siedemdziesiątych piątych urodzin Jacka Cygana. Powodem był wypadek samochodowy. Rynkowski miał wykonać kultowy utwór Życie jest nowelą, który dla większości Polaków od lat ma jednoznaczne skojarzenie – serial Klan. To miał być jeden z symbolicznych momentów całego festiwalu. Niestety, los napisał inny scenariusz. Jacek Cygan ogłasza smutną wiadomość ze sceny. Jacek Cygan ogłosił ze sceny, że jego wieloletni przyjaciel nie wystąpi. W tym momencie ja miałem powiedzieć, przed państwem Ryszard Rynkowski. Miały się otworzyć te drzwi i Ryszard miał wyjść, ale niestety jadąc dzisiaj do nas, miał wypadek samochodowy. Troszkę się potłukł, boli, ale nie ma się co obawiać, powiedział wyraźnie poruszony Cygan. Hołd dla Rynkowskiego. Opole mówi, dziękujemy. Nie było jednak ciszy ani chłodu. W zamian, wzruszający gest. Cygan zaprosił widzów do wspólnego dziękujemy dla Rynkowskiego. Opolska widownia podziękowała artyście, który przez dekady wzrusza i łączy pokolenia. Ryszard, to dla ciebie, padło ze sceny. Szczęśniak na festiwalu w Opolu nie ukrywał, jak jest. Zdjęcia nie kłamią. Rysia nie da się zastąpić. Publiczność zaśpiewała zamiast niego. Nie zabrzmiało ani Wypijmy za błędy, ani Życie jest nowelą, bo, jak zauważył Cygan, Ryszarda nie da się zastąpić. Ale publiczność zaśpiewała piosenkę Zwierzenia Ryśka, czyli Jedzie pociąg. To była prawdziwa chwila solidarności i miłości dla artysty, który, mimo nieobecności, był tego wieczoru bardzo obecny w sercach fanów.